Za chwilę o jedenastej trzydzieści wielka chwila tutaj w naszej świątyni, bo dziewięćdziesiąt dwie osoby przyjmie pierwszą komunię świętą. Wielka radość i szczęście i dzieci, i także dla rodziców, bo to jest owoc wiary, modlitwy, oczekiwania i to też pragnienie, żeby doświadczyli wszyscy, a więc nie tylko rodzice, ale także i dzieci, by doświadczyły, doświadczyły tej łaski, łaski Boga, zbawienia. Chciałbym przytoczyć historię chłopca, który miał być kanonizowany dwudziestego siódmego kwietnia bieżącego roku, ale wskutek, że zmarł papież, kanonizacja została przesunięta. Mieliśmy to szczęście tutaj gościć w naszej świątyni relikwie Karola Acutisa. Urodził się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku w Londynie, ale rodzice pochodzący z Włoch, tam ojciec pracował, babcia pochodzenia także polskiego. Po urodzeniu przeprowadzają się, przeprowadzają się do Włoch i tam, i tam spędzają swoje życie, tam pracując, a dziecko dorasta się, dorasta. Karol nauczył się, że życie realizuje się nie po śmierci, ale tutaj, tu i teraz. Odkrył, że życie jest wielkim darem, wielką łaską. I dlatego <clears throat> to było ciekawe, że rodzice nie byli pobożni. Owszem, byli, byli, przyjęli chrzest, ale chodzili do kościoła tylko kiedy był pogrzeb albo ślub. To była jedyna ich, jedyna ich właśnie odwiedziny świątyni. Taka ich była pobożność. Dlatego dziecko nie otrzymało ani, ani po prostu przygotowania do wiary, ani po prostu wprowadzenia w tajemnicę, w tajemnicę modlitwy. Kiedy chłopiec miał taki sen, przyśnił mu się dziadziu, który mówi, że jest w czyśćcu i prosi tego chłopca, żeby się modlił. Chłopiec podzielił się tą wiadomością ze swoją nianią, która nauczyła go modlitwy za tego dziadzia i on później systematycznie modlił się, modlił się o zbawienie wieczne, o zbawienie dla swego, dla swego dziadzia. Rodzice, nie chodząc do kościoła, ale synek często prosił, zawieźcie mnie do jakiegoś sanktuarium, do miejsca świętego. No i rodzice, aby po prostu mieć spokój w domu, no to wozili go do różnych sanktuariów. A on miał takie pragnienie pogłębiania swojej więzi z Bogiem, pragnienie modlitwy. On prosi, prosi, by szybko mógł przyjąć komunię świętą w wieku siedmiu lat. Biskup wydaje zgodę, aby mógł przystąpić, przystąpić do komunii świętej. A potem Codziennie ten chłopiec przystępował, był na mszy, na mszy świętej. Codziennie uczestniczył, modlił się za swoją mamusię, tatusia, upraszał i mama tak podglądała, mimo że nie tęskniła za Bogiem, ale później patrząc na swoje dziecko i skutek tej modlitwy również ona po prostu zaczynała się otwierać oczy, także otwierać i otwierać serce na Boga, bo, bo wtedy zrozumiała, że, że coś, coś jest więcej. Ten siedmiolatek, który, który przystępuje do pierwszej Komunii Świętej, tak kochał Boga, że później daje o nim świadectwo na internecie, jako że był zdolnym chłopcem, to lubiał nie tylko piłkę, ale także lubiał internet, lubiał gry różne, ale on miał umiarkowanie, w tygodniu tylko godzinę spędzał na internecie, ale tam wyznawał swoją wiarę, także wykorzystał internet do promowania cudów eucharystycznych. sto trzydzieści sześć cudów tam nagłaśniał. Nagłaśniał także o istnieniu czyśćca, piekła, nieba, także życie świętych ludzi. Kiedy jego przyjaciel doznał wielkiego wstrząsu, bo rodzice się rozeszli. On był odpowiedzialny za te swego przyjaciela i wszystko zrobił, żeby, ta, żeby rodzice przygarnęli tego właśnie przyjaciela. Przygarnęli go w tym trudnym momencie i rzeczywiście dali mu też takie podstawy, przede wszystkim Karol dał mu takie podstawy modlitewne, żeby też z Bogiem wszystko przeżywał, bo, bo takie było mocne tąpnięcie, że, że ten chłopiec właśnie dopomógł swemu przyjacielowi. On swoich kolegów uczył katechizmu, uczył prawdy wiary. Zachęcał swoich kolegów, żeby chodzili na mszę świętą, żeby korzystali z sakramentów świętych, żeby korzystali właśnie ze spowiedzi. Mówił, że najpiękniejszą rzeczą, jaką można zrobić, to chodzić w stanie łaski uświęcającej. Chodzić w stanie łaski uświęcającej, być w jedności, w jedności z Bogiem. Kiedy ma piętnaście lat, zachorował na białaczkę. Sytuacja bardzo trudna, ale swoją chorobę i swoją śmierć ofiarował za papieża Benedykta i za Kościół Święty. piętnaście lat zaledwie przeżył, ale po prostu kiedy na jego pogrzebie przyszli ludzie, koledzy, przyszli ludzie, którzy nie chodzili do kościoła. Nie chodzili do kościoła. Przyszli, po prostu uczestniczyli i ten pogrzeb był takim zwrotem w ich życiu.
Mieliśmy to szczęście tutaj gościć relikwie właśnie tego, tego Karola Acutisa. W dwudziestym, dwa tysiące dwudziestym roku papież Franciszek go beatyfikował, dlatego że relikwie wędrowały po różnych państwach, po różnych właśnie krajach. Między innymi w Brazylii żył chłopiec, który miał rzadką wadę trzustki. Lekarze byli bezradni, nie mógł przyjmować pokarmów. I kiedy mama usłyszała o tym, że będą relikwie Karola Acutisa, tak w jej sercu takie wzbudziło takie pragnienie, taka nadzieja, żeby po prostu pójść z chłopcem. I rzeczywiście, kiedy dostąpiła do relikwii, do, w jednym momencie ustały, ustały wymioty i od tego momentu chłopiec normalnie przyjmuje pokarm, już nie w postaci płynnej, ale normalnie przyjmuje pokarm. Wielkie łaski i cuda się dzieją. Został ogłoszony, beatyfikowany, ale też i we Florencji chłopiec, student właściwie doznał krwotoku po urazie głowy i rzeczywiście lekarze byli bezradni, ale relikwie Karola Acutisa, także i modlitwa sprawiła, że w jednym momencie ten student wyzdrowiał. Między innymi to był cud, który przyczynił się do zatwierdzenia, że będzie, będzie kanonizowany i oczekujemy, oczekujemy na tą kanonizację. To jest niesamowite. Młody chłopiec, a jaka dojrzałość, jaka dojrzałość. On sprawił, że jego rodzice zaczęli chodzić do kościoła, zaczęli korzystać z sakramentów świętych, zaczęli korzystać nie tylko rodzice, ale także i po prostu także jego koledzy, których ewangelizował, uczył. On mówi, że dziwię się, że ludzie potrafią stać przed koncertami, przed meczami, w kolejkach. Mówię, dziwię się, bo tych kolejek nie widzę przed tabernakulum. Czyż nie wiedzą, kogo tam mają? A może nie mają wiary? A może po prostu tam jest, tam jest zbawienie, może tam po prostu jest ocalenie. Mówi, dziwi się, że ludzie biegają za różnymi po prostu e, jakimiś tam e, przyjemnościami, a mają tu Boga pośród siebie, ale nie mają czasu, nie mają czasu, aby, aby uklęknąć, nie mają czasu, aby, aby zawierzyć. Dla Karola ważny był różaniec, codzienna modlitwa, adoracja Najświętszego, Najświętszego Sakramentu. Mówił, że świętość jest dla każdego. Im częściej przystępujemy do Komunii Świętej, tym Bóg Bardziej nas przemienia, bardziej nas uświęca. Im częściej, nie tylko Komunia Święta jest na Boże Narodzenie, na Wielkanoc, ale to jest do, dla naszego uświęcenia. Każdy z nas został wezwany do nieba. Mówił, że, mówił, że to słynne jego powiedzenie, że msza święta jest autostradą do nieba. My czekamy na S dziewiętnaście, aby się wyrwać stąd, aby po prostu móc po prostu podróżować, ale to jest autostrada do nieba. Bóg tak wymyślił, taki fantastyczny pomysł miał, aby ukryć się i pozostać z nami, aby być dla nas pokarmem, aby być dla nas tą mocą i siłą. On daje łaskę, daje, uzdrawia i napełnia nasze serce, serce pokojem. Mówił ten Karol, chłopiec, o jedno, co, o co winniśmy się modlić, to jest o świętość, bracia i siostry, nie o zdrówko, ale o świętość, bo tylko święty wejdziesz do nieba, bo zdrowy niekoniecznie, możesz zdrowy pójść w objęcia złego ducha, szatana, w piekła. A więc modlić się, mówi, o co się warto modlić, to jest modlić się, modlić się o świętość i zachęcał, żeby się często, często spowiadać. Dzisiaj <clears throat> w Ewangelii słyszymy, jak Pan Jezus pyta Piotra, czy miłujesz mnie więcej? To ciekawe, czy to nie jest takie wyniosłe, czy to po prostu nie jest takie nieskromne, więcej wobec wszystkich po prostu uzewnętrznić się. Święty Piotr bardziej zgrzeszył, bardziej upadł, a więc, a więc pyta go o większą miłość. Kiedy Maria Magdalena przynosi funt oleju nardowego i kiedy się burzą Judasz i burzą się, czemu to po prostu takie marnotrawienie po prostu. A on mówi, zostaw, i więcej odpuszczono, więcej przebaczono i więcej umiłowała. Bracia i siostry, nie wystarczy się wyspowiadać. Tyle ci Bóg przebaczył, czy ty więcej miłujesz? Czy ty więcej miłujesz niż jak byłeś u, u Komunii Świętej? Czy twoja miłość jest większa, pełniejsza? To tak jak w małżeństwie. Kiedyś mąż pyta, pyta żony, właściwie żona pyta męża, mężu, kochasz mnie? A on mówi, przecież powiedziałem ci w dniu ślubu, że cię kocham, a mieli już czterdzieści lat za sobą życia. To nie wystarczy tylko w dniu ślubu powiedzieć, że cię kocham. I tak samo Bogu, jak przychodzimy, to nie tylko by wypełnić swój obowiązek, ale Panie, Ty wszystko wiesz. Przychodzę do Ciebie, aby wyrazić naszą miłość i nie chcę patrzeć na zegarek, bo tak jak dzisiaj e, pięknie druh Tadeusz wyśpiewał w psalmie, zresztą nie tylko na tej mszy świętej, ale wcześniej też, sławię Cię, Panie, bo mnie wybawiłeś i chcę Cię sławić, i chcę Cię wywyższać, i chcę Cię kochać, tak jak potrafię, Ciebie.
Ja wiem, że człowiek ma ręce do siebie i myśli tylko o sobie, aby mnie chwalono, aby mnie doceniono, aby mnie wymieniono. Jak nie, nie zrobią tego, to się oburzą. Sławię Ciebie, Panie, bo Ty umarłeś za mnie na krzyżu, Ty zmartwychwstałeś i Ty żyjesz, i Ty przywracasz mi życie, i Ty jesteś lekarstwem na moje wszelkie choroby w Komunii Świętej. On leczył wszelkie choroby, wszelkie słabości. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mojej duszy, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza i ciało. A będę uzdrowiony. Powiedz tylko słowo. Masz wiarę? Z wiarą przystępujesz do Komunii Świętej? Z wiarą to mówisz? A może nauczyłeś się jak papuga i ciągle tylko powtarzasz, po prostu już nie robi na, na, na tobie wrażenia. Ani to słowo, ani to, to przyjęcie Komunii Świętej. Tak udzielam Komunii Świętej i czasem, czasem po prostu no, się wzdrygam, bo po prostu ktoś przystępuje, po prostu nie ma świadomości, że to jest ciało Pana. Ani nie przyklęknie, ani po prostu nie tego. Ja się nie dziwię, że ktoś o kulach to przecież nie będzie klękał. Ale po prostu jak ktoś przychodzi po prostu i bez żadnego zastanowienia, z uśmiechem na twarzy, no to po prostu trzeba się zastanowić, co ty robisz i kogo przyjmujesz i do kogo przystępujesz. Upadam na kolana i wielbię Cię, tak jak dzisiaj w czytaniu mieliśmy. Starcy padli na twarz, oddali hołd Bogu, Królowi, bo On jest godzien wszelkiej chwały. Jak uczestniczę we mszy świętej, to papież Franciszek upomniał ówczesnych, którzy byli zebrani, bo nawet księża sobie robili zdjęcia i nawet biskupi sobie robili zdjęcia w czasie mszy świętej. Czy wy wiecie, w czym uczestniczycie? Co wy robicie? To nie jest teatr. To nie jest spektakl. To są dzieje, dzieją się tajemnice Golgoty, gdzie Chrystus oddaje swoje życie, ofiaruje się Ojcu za ciebie, aby się ocknął, aby się przebudził, aby zaczął żyć, aby Duch Boży cię ogarnął. Upomniał wszystkich, a oni sobie robili zdjęcia, bo no fantastycznie było. Będziemy wspominać teraz, będziemy się cieszyć, że mamy zdjęcie. Oto wielka tajemnica wiary, dlatego z wiarą chcemy uczestniczyć w tym, w tej wielkiej tajemnicy. Z wiarą chcemy wielbić Boga, wysławiać Go. Sławię Cię, Panie, bo mnie wybawiłeś. Amen.